Przyroda zawsze będzie potężna. Możemy nie wiem jak być ucywilizowani, przyroda zawsze nad nami będzie miała górę. Ona nami rządzi od początku do końca. Choćby nawet nam się zdawało, że tak nie jest. Ja często się korzę przed tą potęgą przyrody. Jeśli chodzi o nasze polskie lasy, to mogę powiedzieć jedno. Są wyjątkowo różnorodne, są naprawdę bogate. Są bardzo atrakcyjne pod względem fotograficznym i filmowym. Najlepszą porą na fotografowanie zwierząt w lesie jest świt i jest wieczór. Jest wtedy mało światła, ale zwierzęta są bardzo aktywne. Może się udać, może się nie udać. Tego nigdy nie jesteś pewien. I właśnie ta niepewność jest najlepsza w tym wszystkim. Powierzchnia lasów rośnie, to jest jasne. I to widać gołym okiem. Istnienie obszarów chronionych wszelkiego rodzaju na terenie lasów państwowych pomaga nam zachować ich najcenniejsze zakątki, najcenniejsze miejsca dla człowieka.
Praca leśnika to przede wszystkim hodowla lasu. Od momentu posadzenia aż wyprowadzenie go do bardzo dorosłego wieku, czyli do wieku rębności. To również pozyskiwanie drewna, czyli wycinanie tego drewna, przygotowywanie. Praca leśnika to również wielkie projektowanie, plan cały finansowo-gospodarczy, do którego się przygotowujemy. Lasy Państwowe są organizacją samofinansującą się. My sami musimy zarobić na wszelkie zabiegi ochronne, hodowlę, na całą działalność, którą wykonujemy. W lesie wycinamy drzewa, które osiągnęły wiek dojrzałości. Kiedy już ten wiek minie, drzewa zaczynają się bardzo starzeć, zaczynają czasami się łamać i przewracać. Nie wycinamy drzew, które są bardzo stare, dziuplaste, są schronieniem dla ptaków, drzewa, na których rosną na przykład wyjątkowe porosty. One będą żyły, dopóki będą chciały żyć. Żeby być dobrym leśnikiem, trzeba mieć jednak twardy charakter. Nawet będąc kobietą, trzeba mieć twardy, zdecydowany charakter. Trzeba być bardzo odpowiedzialną osobą, a jednocześnie bardzo, ale to bardzo kochać przyrodę. Przychodzą do nas młodzi ludzie, którzy mają wielki zapał, chęci, wiele siły, wiele radości wnoszą do naszej pracy, ale muszą też być leśnicy z doświadczeniem, którzy znają przyrodę, znają ten teren i potrafią tej młodzieży, która z nami pracuje, przekazać wiele bardzo mądrych porad.
Ponad 80% lasów to lasy państwowe. Dzięki temu możemy wykonywać na taką szeroką skalę, jaką wykonujemy ochronę lasu, ochronę przyrody. Możemy sobie pozwolić na zabiegi często bardzo kosztowne. Praca leśnika to również ochrona przed pożarami. Klęski w lasach występują niespodziewanie. Wtedy musimy bardzo szybko reagować i pomagać przyrodzie. W gospodarce leśnej najważniejsze jest zachowanie trwałości lasu, ciągłe odnawianie. Na powierzchni, gdzie wycinamy, posadzimy nowe sadzonki. Hodowla lasu nasza jest na bardzo wysokim poziomie. Wprowadzamy materiał wyjątkowo wyselekcjonowany genetycznie. My nie oszczędzamy na lesie. My staramy się absolutnie poświęcić lasom.
Drewno to surowiec do produkcji mebli, okien, drzwi, podłóg, elementów konstrukcji domów. To surowiec, z którego produkujemy papier, drobne elementy, takie jak zabawki. Ten las musi również służyć ludziom w zakresie tworzenia miejsc pracy, w zakresie tworzenia bazy surowcowej. Jest to fantastyczny, odnawialny surowiec, który właściwie, można powiedzieć, im dalej się cywilizacja rozwija, tym bardziej pokazuje, że drewna się nie da zastąpić. Drewno to jest bardzo przyjazny surowiec, w otoczeniu którego człowiek dobrze się czuje.
Jeżdżę praktycznie codziennie, jak tylko pogoda pozwala, to jadę na rower, najczęściej z moją żoną Agnieszką. Mamy świetnie przygotowane trasy, właśnie single tracki, inne szlaki turystyczne, piesze, trasy w górach, wiaty, miejsca, gdzie można siąść, odpocząć. Rewelacja. Jest to trasa dla wszystkich. Tutaj przyjeżdżają bardzo często rodziny z małymi dziećmi i też się świetnie bawią. Jeżdżą po prostu trochę wolniej i dla nich też jest to świetna zabawa.
Najpiękniejszym moim takim prywatnym miejscem to jest rzeka Izera, która biegnie wzdłuż granicy polsko-czeskiej przez samo serce torfowisk izerskich. Ona praktycznie wygląda tak samo, tak sobie to wyobrażam, jak 10 tysięcy lat temu. Czas tam praktycznie stanął w miejscu. Stąd można o każdej porze roku nocą obserwować praktycznie nieskażone sztucznym światłem niebo.
Musimy chronić las nie przed człowiekiem, ale dla człowieka. To jest ważne. Musimy tak budować turystykę, tak ją projektować, żeby maksymalnie można było wpuścić ludzi do lasu. Żeby oni mogli ten las poczuć. Nie da się lasu poznać z drogi i przez szybę samochodu albo z parkingu. I taka jest idea.
Dzieci poznają przyrodę podczas takich zajęć wszystkimi zmysłami. Chodzi o to, aby uaktywniły swój wzrok, z tym jest najłatwiej, ale dotyk, słuch, węch, żeby wiedziały, że przyroda na nas działa w różnorodny sposób i na różne sposoby też możemy ją poznawać. Dla mnie te zajęcia są inspirujące. Największą radość sprawia mi to, kiedy dzieci przychodzą i mówią: wow, ale to drzewo jest wysokie, albo jaka ta kora gładka. Rocznie w takich zajęciach różnego typu, myślę o akcjach ekologicznych, konkursach, wycieczkach, rajdach, bierze udział 2 miliony osób.